Siemanko, czas na wycieczkę zimową, kamperową. Rzadko kiedy na takie jedziemy, ale jak się nadarza okazja, że nasza droga nieszczęsna jest przejezdna, to wtedy się wybieramy. Nie wiem, jak będzie dalej, ale tutaj u nas jest ok, więc, więc jedziemy.
Moments are no ghosts in my mind, but they're bright and blue and blue and blue. And ten years down the road,
W takim miejscu jesteśmy i idziemy właśnie na... Idziemy, jedziemy na wieżę widokową na górze Borowa. Czy jakoś tak. <laughs> Jak coś powiedziałam źle, to się później poprawię.
ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire, no eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high.
I tutaj mamy tabliczki. Pierwszy raz widzę <laughs> na własne oczy czarny szlak, żeby była tabliczka. Wiem, że takie są, ale zazwyczaj widziałam zielony, czerwony, żółty i niebieski, a tutaj jest czarny. I ten czarny idzie tu, o, pod górę. W lecie, na wiosnę, na jesień by tam można było iść, natomiast teraz to ciężko, więc idziemy czerwonym szlakiem. Prawdopodobnie tutaj e, dłużej. Państwa spotkaliśmy przed chwilą, powiedzieli, że szli tędy i około dwudziestu minut więcej trzeba poświęcić, żeby przejść tutaj czerwonym szlakiem, no ale jednak ryzykować zimą tak stromo to, to szkoda nóg i rąk.
Yeah, here's to the pretty guys that went inside your beds, to the really witty guys that went inside your heads. So vivid, still feel it.
Kawałek mamy do przejścia na górę.
No ci państwo powiedzieli, że jak się idzie tą drogą, to się idzie dwadzieścia minut dłużej.
O,
Czyli dwadzieścia plus, <laughs> no jeszcze coś. No trudno.
pięćset plus.
<laughs> Idziemy, idziemy i idziemy.
I idziemy.
Bo szlak czerwony prowadzi dookoła drogi, więc do, do, dookoła góry właśnie.
Dookoła góry.
No czarnym by było na pewno dużo szybciej, ale w zimie to tak trochę ryzyk fizyk. Jeszcze jakbyśmy go znali, to może wtedy byśmy ryzykowali, a tak nie wiemy, więc idziemy, idziemy, idziemy.
I pizga.
No i się zrobiła pogoda niefajna.
A, jest do tu.
A miało być tak fajnie.
No.
Celowaliśmy specjalnie, żeby jechać jak będzie śnieg, ale żeby była ładna pogoda i u nas była ładna pogoda, ale tutaj jest tak sobie. Ale liczymy na to, że jednak z wieży jakiś widok wam pokażemy, że jakaś tam przejrzystość będzie.
No i tam mamy górkę, na której żeśmy byli. Ona jest w Czechach. E, I te kamieniołomy też są w Czechach. To widzieliśmy z Radkowa, z tego balkonu. A tam gdzieś za górą jest Szczeliniec. Tam, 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 tam. Tam w tamtym kierunku. Cudnie to wygląda.
Stamtąd przyszliśmy. I tak, szlak jest tu. Tu, tu, tu. A ja myślę, że trzeba iść tam, bo jest najbardziej...
Ale tam nie ma żadnej tabliczki, żadnego szlaku.
Ale jest najbardziej wydeptane tam.
No wiem, wiem.
Więc... No ale, no ale dziwne, że nie ma tabliczki.
Idziemy na czuja.
Chyba że ktoś urwał. O. No i tam jest na wprost wieża. To białe coś. I pod nią jakaś wiatka drewniana, żeby sobie usiąść. Fajnie, bo się trochę zmachaliśmy. Tutaj cały czas jest pod górę. No ale tak to jest. Wieże widokowe są zazwyczaj na górze. <laughs> Nie mamy kondycji.
No i pizgę w Kieleckim.
Ciężko utrzymać nawet kamerę.
Dokładnie.
No i zimno.
A, mia a miało być tak pięknie. Miałem polatać dronem, po to go wziąłem jak zawsze. No ale jest jak jest.
Na dole tak nie wieje. Jest wiatr, ale, <laughs> no, ale tu jest wyżej, nie?
Ale tutaj to jest makabra.
Nie spodziewaliśmy się takiego wiatru.
Także je, idziemy do kampera i jedziemy dalej. A popatrz, to już nie wieje tak.
No.
Ale nie będę latać.
Nie, nie.
Nie będę ryzykować, bo to drona szkoda.
Czyli zmiana trasy. Na skróty schodzimy czarnym szlakiem. Skoro i tak teraz częściowo weszliśmy czerwonym i wyszliśmy czarnym, więc teraz idziemy.
No, zaryzykujemy.
No bo jest tak niefajnie się zrobiło. Wypizgało nas, więc... Więc najwyżej zjedziemy na dupie, Marek. <laughs> Ale będzie fajnie.
O, tak jak ty.
Marek ma, widzicie, takie poddupnik taki. <laughs> Dam radę.
Ej, ej, to mój dron.
Nie o drona mi chodzi, tylko o ten. To coś do drona.
Aha!
Startowisko.
Potężny ten Wałbrzych. Szok.
Miasta.
No, kiedyś to było miasto wojewódzkie.
Wszystko się zmienia.
No, świat się zmienia.
O. Nie idź moimi śladami.
Co mówisz?
Mówię, nie idź moimi śladami.
No, tu się łap gałęzi i bokiem.
No, tak najprościej.
Co jest? Wypadek?
O, ale się za... O.
No nie mów, że kamerę popsułaś.
Nie popsułam, jej się nie da zepsuć.
O, ale pupka się popsuła.
Tu jest sam lód, uważaj.
No dobra, to ja pójdę bokiem. <laughs> Dobrze puścić jest kobietę na czuja.
Ale się walłam w ten. O, ojej.
Znowu leży. <laughs> Osmarkałaś się? Biedna.
Albo to roztopiony śnieg.
Ciężka trasa. My to zawsze lubimy zimą sobie po ten ułatwić, nie?
O, trzeba było sobie wziąć te raki, no.
Raki?
Ojejku. O. <laughs> I ty ja powinnam normalnie zjechać na dupie całkiem, a się nie męczyć. I tak już mam mokrą.
Tak niewiele zostało, a tak daleko jeszcze. <laughs> Znaczy nie, no już niby na dole, ale zobacz ile tu...
Nie, bo to jest ta górka, co wychodziliśmy, co była przy parkingu.
No.
Oj.
Także mówię, już niedaleko, a...
A najbardziej stromo.
No.
Uff. <laughs> O matko, już się zmęczyłam tym upadaniem. Połamię se ręce przez ciebie.
No. Złap się gałęzi. To był głupi pomysł.
No.
To był mój głupi pomysł.
Dobrze, że twój. Ja na ciebie nie nakrzyczę, a ty byś na...
Także kochane dzieci, nie róbcie nigdy tego. Eee, znowu leżysz?
Ej, ale będę miała mokrą dupę. Będę musiała...
Pupkę, pupkę, mów ładnie, grzecznie, bo dzieci nas oglądają z rodzicami.
Będę musiała się przebrać w kamperze.
Pamiętasz, jak ostatnio pan zbulwersowany, jak on był, co on tam napisał? Zbulwersowany?
Że oglądał nasz film. Oglądał, oglądał i nagle zaczęliśmy mówić coś tam. I się yy, zawstydził jego wnuk. I on też się zawstydził, że jego wnuk słyszał, co mówimy. A mówiliśmy o tym, że jak komuś się nie podobają nasze filmy, to nie powinien nas oglądać. Bo nie wiem, czemu ludzie podchodzą, że powinniśmy nagrywać filmy takie, żeby były dla wszystkich. Ja y, uważam, że jesteśmy osobą, osobami dorosłymi, mamy swoje życie, które publikujemy. Jak ktoś chce oglądać, jak ono wygląda, to ogląda i akceptuje takie, jak jest, nie?
No.
Jakbyśmy mieli dzieci, to pewnie byśmy bardziej uważali na różne takie, ale...
Ale, ale często jest tak. Nie powinniście mówić o polityce, nie powinniście mówić o kościele, nie powinniście robić tego tak, nie powinniście tak.
No ale nasze przekonania i nasze No to jest, to jest część nas.
No, No.
Więc nie mówiąc, co myślisz, jakby część...
Jesteś niewiarygodny.
No, także...
Przecież nie będziemy udawać i grać pod publikę. Nie jesteśmy jak T V P, gdzie tam mówią: dzień dobry kochani, kochamy was.
A właśnie, ostatnio coś tam ktoś py- y, powiedział, że nie lubi jakiegoś tam zwrotu. Ja wtedy napisałam, że najbardziej, my nie lubimy najbardziej zwrotu nasi kochani, moi kochani, żegnamy was kochani, witamy was kochani, bo słowo kochanie, kochanie, kochani to jest zarezerwowane tylko dla bliskich, a nie dla wszystkich. Jak można kochać ludzi, których się nawet nigdy w życiu nie widziało?
No.
Także u nas nie będzie nigdy tak.
Nie no, cieszymy się, że są ludzie, dziękujemy, że są, że nas oglądają. Jesteśmy im wdzięczni za to, że traktują nas dobrze.
O.
Ale no, przecież nie będę mówić kocham was, no, bo to...
No bo nie, bo to już by było takie włażenie w dupę.
Nie, to jest fałszywe po prostu.
Ha, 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 ha. Dobrze ci tak.
Czekałaś na...
Dobrze ci tak.
Ale ja pierwszy raz.
Chyba drugi. Tak to wygląda. Dlatego nie szliśmy wcześniej tędy, ale tam się długo szło, <laughs> więc się zrezygnowaliśmy i idziemy teraz. To już chyba z górki. Nie, jeszcze, jeszcze jedna
Jeszcze tutaj na pazurki można.
strome podejście, jeszcze jedno i już jesteśmy. Jakoś poszło.
No zaraz będzie ciemno.
Zaraz będzie ciemno. Zamknij się.
<laughs> Do czego to?
To było w filmie.
Tak?
Rrr.
Aha.
No, zaraz będzie ciemno. Zamknij się. Nie oglądałeś?
Nie.
Zaliczyliśmy jedną wieżę. Trochę ciężko się schodziło. Czarny szlak zimą to jest zły pomysł, nie róbcie tego, bo potem się okazuje, że droga jest gorsza niż się wydawało. Teraz jedziemy jeszcze w jedno miejsce, które znacie, bo wam pokazywaliśmy, ale chcemy je zobaczyć zimą, bo nigdy nie było okazji, a potem zobaczymy, gdzie spędzimy nockę, może właśnie tam. Znowu idziemy nogami, teraz pod górę. Chcieliśmy zajechać kamperem na samą górę kamieniołomu Kamyki, czyli naszego ulubionego miejsca w Głuszycy.
W Głuszycy.
Znaczy nie tylko w Głuszycy, tylko ogólnie tu.
No, no, no.
Pokazywaliśmy to miejsce już wam kilka razy, ale latem. Latem i jesienią chyba. A teraz byliśmy ciekawi, jak jest zimą. No ale popatrzcie na to.
Droga jest nieodśnieżana, nieprzejezdna. Jest nawet znak, że droga jest nieużytkowana, nie, nie coś tam w zimie.
No, także...
Więc dojechaliśmy do połowy drogi i na wstecznym trzeba było wracać.
No, zostawiliśmy <laughs> samochód niżej.
No, a mieliśmy, mieliśmy tutaj kimać i jutro jechać sobie dalej, ale już inną miejscówkę żeśmy znaleźli.
Dobra. No, w końcu doszliśmy, ale się zmachaliśmy.
No, ale widok jest super.
Widziałem ostatnio na fanpage'u Głuszycy, że tutaj na tym lodzie straż i jeszcze jakieś inne służby robiły sobie, jak to się mówi, przygotowania. Jak w razie jakby ktoś się pod lód wtarabanił, no to wtedy ten. <laughs> Co mnie filmujesz?
Nie wiedziałam, że ty filmujesz.
No i tutaj robili przerębel i ratowali niby, nie?
Taki gruby lód jest?
No.
Nie spodziewałam się, że będzie zaraz <laughs> zaraźnięty.
<laughs> Tak, za...
<laughs> Zamarznięte, bo jest na plusie.
No, tak, ale...
Ale może nie tu.
Ale tutaj jest zimno.
Wow, no super to wygląda.
No, tam byliśmy na samej górze. Pięknie tam było.
Push my body till it breaks. Watch while my spirit escapes. Come on, come on, come on, break your backbone now. Nobody's going home till we're in the grind. Below, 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 take your own way up. Everybody goes at least six feet down.
Zmarzłaś?
Znaczy na początku nie, bo um, ubrana jestem dosyć tak ten, ale teraz już tam nad tym jeziorkiem to było tak, mi spodnie mam całe mokre, także się muszę ogarnąć trochę.
Oj.
Na szczęście sobie, y, sobie nam wzięłam rzeczy na ten, na jutro, na przebranie, więc
Ej. Bez takich. Ty jesteś, widzę, na cebulkę ubrana.
no, ale, ale mówię, mokre mam rzeczy, bo jak upadłam kilka razy, to już chyba mam siniaki normalnie. Nie wiem, coś ty mi zrobił. Ale dobra. Buty, buty, wiesz jakie mam mokre? Znaczy, one są ogólnie bardzo ciepłe, ale się przemoczyły przez ciebie.
Mhm.
Także teraz zaraz chyba herbata. Oglądniemy sobie coś na Netflixach. O Jezus.
No.
Nie mogę sobie poradzić.
No ja ci nie poradzę. Nie pomogę.
<laughs> Skarpetki nawet.
Wszystko, że wzięłam, bo
No tak, przezorne.
powiedziałeś, że jedziemy na dwa dni, a tu nigdy nie wiadomo.
No najgorsze to jest w zimie właśnie, że często można zmoknąć. Znaczy buty zmokną, ciuchy,
Znaczy te buty, co ja mam, to rzadko mi kiedy mokną, ale było głęboko śniegu, nie? O, herbatę?
herbatę.
Okej. No i tak to tu wygląda. Jest taki parking zrobiony z wiatkami, żeby sobie usiąść, zjeść. Tam coś jest. Zaraz zobaczę, co, ile się uda dojść, bo tu jest akurat bardzo ślisko. Także jest gdzie parkować.
Pętla Kłodzka.
Chyba tu jesteśmy. Nie, tu jest Przełęcz Łaszczowa.
No to to jest po drugiej stronie. Tu jest droga. Tu masz drogę, Madzia. Czyli tu jesteśmy. No i tam w oddali widać zamek w Kamieńcu. Nie wiem, czy widać, ale tam jest. Czyli widać stąd Kamieniec. Tak jak wczoraj z kamieniołomów Kamyki było widać Wielką Sowę. Też patent.
Nowe ujęcie.
Cześć, Madzia!
Sześć Marek.
Jak pogoda? Podoba się?
No jest ładna. Bo wczoraj taka miała być, a nie była, ale, ale też nie było tak źle.
No jest ładna.
No a dzisiaj słoneczko.
Ale jest słoneczko.
Zima i słońce to jakoś tak od razu się lepiej żyje, nie? Mimo wszystko.
Ta.
No i jest na plusie.
Jak to było z rosyjskiego? Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет niebo. Tego uczyli nas na rosyjskim.
Aha.
No.
Ja jestem za młoda na takie rzeczy.
Oj tam. Ale przynajmniej my coś pamiętamy.
No i się dogadacie.
Da. Także załapaliśmy się jeszcze trochę, znaczy na kawałek zimy, nie, Madzia?
Ale tutaj jest zima, a za drzewami na dole nie ma w ogóle.
A na dole nigdzie nie ma. W miastach nie ma już w ogóle śniegu.
Ale tak to było, bo jak mieszkaliśmy w Ząbkowicach, to pamiętam, jak spadł śnieg, ledwo zaczynał padać, to Jezu, na fejsa się robiło zdjęcia, śnieg pada, co to się dzieje, nie? Potem się przeprowadziliśmy do nas i <laughs> u nas to dopiero zaczęło padać.
No, u nas, tam na naszym zadupiu, jest, mamy czterdzieści centymetrów śniegu na ogrodzie, na tarasie, wszędzie. A wyjedziemy do miasta najbliższego, tam nie mają już śniegu.
Albo mają takie odrobinki.
No,
A najlepsze jest to, że jak szukaliśmy domu, to szukaliśmy go w styczniu.
no w zimie.
I wtedy była zima bez śniegu. Oszukali nas.
Tak ktoś tu próbował wjechać. Znaczy jechał całą drogę i dotąd dojechał.
Tam drzewo zwalone na drodze, a tu zrobiona zaspa. I tam w oddali widać Pilce, jezioro, czy jak to nazwać? No, albo zalew.
Albo zalew. <laughs>
W Paczkowie, tam to już koło Paczkowa jest, nie?
Chyba tak.
Mhm.
Ale widzicie, tam nie ma śniegu.
No nie ma, nie ma. Tam wszędzie jest wiosna. Tam jest Kamieniec, tam dalej Ząbkowice Śląskie. Tam mają wiosnę. Szkoda, że nie mam piły. <laughs>
No. Widzisz, musisz
O, nie dam rady. Jajka sobie podrapię.
To i co, nie? A nie lubisz drapanych jajek?
No i wreszcie mamy jakąś tabliczkę. W końcu. Jak już jesteśmy prawie na samej górze, ale tutaj strasznie wieje. Łeb urywa! Szok. <laughs> Skąd, nie?
I przeciąg się robi.
Patrz, dopiero byliśmy górkę niżej i zero wiatru. Ktoś antenę satelitarną przyczepił. Szeroka góra. Ta góra podobno jest wyższa e, od tamtej, od Góry Kłodzkiej. O osiem, czytałem wczoraj, że o osiem metrów wyższa.
Gdzie my jesteśmy?
Na szerokiej górze.
I tu ma być ta wieża?
Gdzieś tu. Wreszcie. Wreszcie, nareszcie jesteśmy. Ale ciężko się szło po tym śniegu mokrym. Nogi się wbijają głęboko.
I jakoś, nie wiem, słabo oznaczone jest to wszystko.
No słabo, słabo. Ale to tak bywa. Więc mamy kolejną wieżę. Zdobytą prawie że. Także nie polecamy w zimie i, i, i w taką pizgawę.
Ale tego nie wiadomo, że jest taka piłka, bo nie ma wiatru.
No, na, na dole nie wieje. Nie wiem, czy będzie nas słychać, ale jest strasznie. Schodzimy na dół. Madzia, i jak wrażenia? <laughs> Masakra jest na górze, co?
No.
Szok.
Jezu.
Ale jesteś czerwona. <laughs>
No aż mi śpiki wyleciały.
No, wypizgało nas na górze.
Boże, masakra to jest. Jakbym wiedziała, to bym nie wyszła.
Ale jaka wysoka ona jest.
Wydygałam się, bo tam wieje tak bardzo, a mnie nieraz powiało z wiatrem <laughs> i się bałam.
No. A nie dość, że ona gwiżdże, rusza się na tym wietrze. No jest ryzyk.
Normalnie tak,
Ja mam lęk wysokości i miałem cykora.
ja też, ale to pomyślałam tak na parę, no motolotni poleciałam, to wyjdę na wieżę, ale jak sobie uświadomiłam tam na górze, że jednak by mogło mnie zwiać, to się przestraszyłam.
Dobra. To co, polatamy dronkiem, nie?
No.
Pokażemy z drona, jak to wygląda. No. I spadamy do kampera.
I can feel us falling up in the mercury, with the temperature rising, I fly on sacred wings, getting harder and harder beyond our wildest dreams. I'm connected to heaven, 'cause this is everything. Can you feel the waking sun rising on the two of us? And we can touch the sun. We're closer now with every touch.
No, dron dał radę. Co prawda co chwila był komunikat o silnym wietrze i w ogóle jakieś takie dziwaczne komunikaty. Yy, ściągało go.
Ale lepiej dał radę niż my na tej górze.
No. Także Mavic Air dwa daje radę na wietrze i to naprawdę takim mocnym wietrze. Spadamy do kampera i pogadamy tam jeszcze, zakończymy ten film.
Mm.
No i tak, takie cuda w lesie. Ubrana choinka z bombkami. Nie wiem, czy ktoś z domu przyniósł i zasadził. Bu? Ale jazda. I tak na szlaku. Po prostu tutaj idziemy sobie. A tutaj choinka.
No dobra. I teraz jesteśmy z powrotem w punkcie startu i zeszliśmy stąd. I powinniśmy według szlaku, czego nie wiedzieliśmy, iść właśnie tą drogą, ale powiem wam, że dobrze zrobiliśmy, że poszliśmy tutaj szlakiem rowerowym czerwonym.
Czerwonym.
Potem jest taka y, strzałka biała ręcznie napisana, że, y, odbicia właśnie na wieżę, bo tutaj jest tak, o tak się idzie, tak, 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 no jakbyście szli na przykład bez kondycji, albo jesteście starsi, albo macie małe dzieci, to to by było masakryczne podejście, a tutaj jest łagodnie, dłużej się idzie, ale dużo łagodniej, fajniej.
No. No i zaspy, straszne zaspy. No, ale jest normalna droga.
No a zejść, no to już można tędy, bo schodzi się i jednak łatwiej.
Także czerwonym szlakiem, nie niebieskim.
Czerwonym rowerowym, a, a nie niebieskim pieszym, no.
No.
Naszym zdaniem. A wy jak chcecie.
Także doczekaliście się zimowego odcinka. Takiego bardzo zimowego. <laughs> No.
No, tak to wygląda u nas zimą.
No. To jest taka nasza bliska okolica. Tu jest w ogóle tak dużo zakamarków. My sami mieszkamy w takim zakamarku, że jest dużo śniegu, więc my długo jeszcze będziemy czekać na wiosnę.
No.
No ale czy uda się jeszcze jakiś zimowy odcinek nagrać, to się zobaczy, bo przetyk-, przetykamy wycieczki z pracą i tak dalej, i tak dalej, i tak czas nam tak szybko ucieka, już niedługo się musimy szykować do podróży, także ci, którzy czekają na filmy takie kamperowo-przeróbkowe, no to będą.
Zależy, czy będzie zima. Już, niedługo.
Niedługo będą, bo niedługo się zrobi cieplej, oby. <laughs> No i będziemy się zabierać, także jeśli chcecie wiedzieć, co będziemy nowego robić, no to zostańcie na kanale i, i śledźcie. I może akurat coś jeszcze wyniesiecie z naszego kanału, bo niektórzy twierdzą, że powinniśmy cały czas robić nie, przeróbki.
Tak.
Tak, <laughs> tylko że kampera by nam brakło.
Często są takie komentarze właśnie. O, przyszedłem na wasz kanał ze względu na przeróbki. No ale ile można przerabiać?
No przerabiałam i tak.
Czy ile można robić wanturów, tak jak niektórzy... No.
A to chciałam też jeszcze, kilka razy już to zaznaczałam, że nasze przeróbki są bardzo mocno krytykowane przez różne osoby, ale powiem Wam, że chyba wszystko, co zrobiliśmy w kamperze, to nam się mega przydało w podróży. Także, <clears throat> także super, róbcie po swojemu w kamperze. Jeśli możecie coś wyciągnąć z naszych filmów, to super. Ci, którzy lubią, lubią wycieczki, to też będą. Będzie tro-, po trochu wszystkiego, bo my tak dużo w życiu próbujemy. Także kończymy na dzisiaj.
Także dzięki, że zostaliście do końca i od razu tak dzięki za łapki, lajki, komentarze.
No. No, do zobaczenia w następnym filmie.
No.
Put them as notes on my phone instead of writing you. Ooh, ooh, ooh. Moments are not ghosts in my mind, but they're bright and blue and blue.